Kontrolujemy cel Alfa.
W armię, żebyśmy nie mieli płozy.
<laughs>
Jedziemy dalej?
Pojazd nieprzyjaciela na zachód od was.
Yeah!
Stój!
Nie wiem jak tobie, ale mi niesamowicie laguje teraz ta gra.
<laughs> Dobra. Co?
Nie wiem dlaczego, ale mi strasznie laguje.
Tobie?
No.
Nie, nie martw się. To ty jedź, ja będę strzelał.
Przyjaciela z bronią PPA.
Ej, to jest nasz punkt. My tu kisimy, Mateusz. O kurwa. Jedź pod górę.
Uwaga, zauważyłem transporter! Widzę wrogi czołg. Czołg na kierunku południowym.
Ej, wow, ale strzał blisko mnie poleciał. Na tej budowie siedzi.
Zaraz cię załatam.
Kurwa, co jest? Jakieś lagi mam straszliwe.
Cel Delta zneutralizowany.
Tu był. Ale wiesz co, co to jest oznaczone tym celownikiem snajpera?
Nie. A tam jest snajper.
Cel Delta został przejęty.
Ej, co mi tak gretnie?
Gdzie on tu jest? Tu się gdzieś chowa. Nie wiem, stary.
Macie tam samolot wroga!
Znasz to znasz. Tu jesteś. Dobra, mamy go. Ej, idzie tam kolejny typ.
Dostaję skądś.
Ja też. Nawet nie żyję.
Jak mi gretnie! To ja mam tutaj 5 klatek. Ta gra miała działać lepiej na MD, co jest? Co to jest? Co to jest?
Co to jest i...
Co to stary jest?
A czemu ty przeżyłeś, a ja zginąłem?
Bo jestem hardcorem?
On ma jakiś karabin Gaussa do cholery, jakiś Rorsch MK1.
Ja chcę zobaczyć, co to za to. O ja! Co to jest?
Nie wiem, ale trzymaj ammo.
Uwaga na południe, jest tam pojazd wroga.
I lecą kolesie, a ten się bawi zabawkami.
Ej, znikło mi to. Ej, tu jest coś. Siadam w to. Nie!
Jezus! Mati sprowadzasz na nas nieszczęście.
Widzę tam wrogiego snajpera.
No grę mi laguje, stary.
Koleś po twojej lewej. Mam go.
Nieprzyjacielski czołg na południe od waszej pozycji.
Dobra, ja walę w pojazd.
Cel Echo zneutralizowany.
Mam go.
Wysiadł jakiś. Albo tam jest jakiś daleko koleś.
Przyjechał BTR.
Pła to.
Bierz amunicję, tu!
Ej, to jest wrogi?
No.
O, już nie ma.
Przejęliśmy
Snajper mnie zdjął. Ma 12 życia.
Widzę go.
Okej.
Dobra, już rakietą w niego.
Drzewa lecą.
Nie, nie rozumiem, Konrad, co się dzieje, stary.
Widzę, co się dzieje na twoim ekranie. Może coś ci się w tle włączyło.
Mam tu dla ciebie amunicję. Trzymaj.
Co mi się w tle włączyło?
Więc mogę po... Nie wiem właśnie.
Pojazd nieprzyjaciela na północ od waszych pozycji. Do wszystkich, cel Foxtrot został zneutralizowany.
Naboje, bierz!
Trzymaj, gościu, amo. <clears throat> Wiesz, to mogę się pokręcić i popilnować dupska w momencie, jak tobie laguje, ale...
Rozejrzyjcie się, macie tam zaopatrzenie.
Jak cię będzie na następnej mapie lagować, to wyjdziemy i coś będziemy kombinować. Ale zlamiłem. Ej, pomoc mi tu potrzebna.
Staram się, tylko ja wszystko u mnie jest kurwa 50 razy wolniej.
Fuck shit.
Leczy cię.
No. Masz, chłopie, szczęście.
Bierz amunicja.
No co jest? No tak z dupy mnie to zaczyna łapać i...
Straciliśmy kontrolę nad celem Foxtrot.
Au.
Dla ciebie naboje, hop.
No nie, no nie wytrzymię.
No ginę! Co chwilę. Idę na to D się jeszcze pobić.
Pocisk w drodze, przygotować się na uderzenie. Przeciwnik ma tam śmigłowiec, na wschód od was, musicie uważać.
Nawet w menu mnie łapie.
No to coś jest mocno nie tak. Dzięki.
Zauważyłem wroga zbroję przeciwpancerną.
Ten nasz kolega z drużyny co chwilę ratuje mi dupsko.
Właśnie straciliśmy cel Delta. To nasz aktualny cel.
Ja pierdolę.
Naboje, kolego, trzymaj.
Czołg nieprzyjaciela na południe od was!
Do wszystkich, cel Alfa został przejęty.
Teraz się wychylasz? No nie wierzę w to.
Chuj mnie zaraz strzeli.
Do dupy nam na razie idzie ten teamwork. Ciebie laguje, a Huberta w ogóle nie ma. Poszedł szczać, kurde, na godzinę.
Trzymaj, stary, naboje!
Trzymaj amunicję, idę szczać.
Uwaga, cel Alfa został utracony.
<laughs> Pato, polecę. Nie umiem, ale polecę. Jazda!
Przeciwpancerny na zachód od waszych stanowisk.
O kurwa. <laughs> Mateusz, to jest mój debiut.
Zmieniłem ustawienia graficzne i ten.
O, polatałem.
I nadal mnie laguje.
Cel Echo jest pod naszą kontrolą.
Więc nie wiem, czego to jest wina.
Ja pierdolę, kurwa, kurwa, mać chuj, kurwa. Gdziekolwiek nie polecę, to mnie coś zabija.
Bierz, naboje!
Kurwa.
To jest koleś!
Na zachód od was
No nie, ja nie mogę tak grać.
Uwaga, cel Foxtrot zneutralizowany.
Przecież ja mam z 5 klatek.
Wróg włamał się do naszej sieci.
To nie jest wina ani ustawień graficznych, stary.
System się wyłącza. To jest nasz aktualny cel.
Bierz amunicję, tutaj!
To twoje ruskie strony.
No, a ruskie strony to już nie wiem, co z nimi co zrobić. Nie wiem, co jest za to odpowiedzialne. No patrz, no gość mi nie wytrzyma. Jaki jest mój ping?
To chyba nie będzie wina pingu, Mati.
Cel Foxtrot został przejęty.
Ping masz dobry, lepszy od mojego.
Cel Alfa utracony.
To też nie grafika, więc ja nie wiem, co to jest.
Mówię ci, może coś się w tle włączyło, albo coś się przy ładowaniu zjebało, wczytywaniu mapy, nie mam pojęcia.
O kurwa mać!
Do wszystkich drużyn jest zrzut zaopatrzenia.
Tak się nie da grać.
Ja nie mogę z tego poduszkowca czołgu.
Zneutralizowaliśmy cel Delta.
Wszyscy robią tutaj tak, trzaskają takie drifty tym.
Cel Delta pod kontrolą.
Nie, ja wychodzę.
No to dąż jeszcze raz.
Dostarczono zaopatrzenie. Możecie uzupełnić zapasy.
Gdzie jest ten wieśniak, co mnie bije z tego karabinu śmiesznego? Tam się gdzieś kręci.
Raczej się nie może się połączyć normalnie.
Gdzie pójdę na C. Tam jeszcze w ogóle na tej mapie nigdy nie było. Ale się tam dzieje. Halo? Trzymaj się, gościu, już ci pomagam z tymi piechociarzami. No, impreza się skończyła, jak ja już przyszedłem.
Potwierdzam wystrzelenie pocisku. Wkrótce detonacja.
Siema, chłopaki. Ja chyba przestanę biegać na to D całe na tej mapie i będę siedział na C. Ja lubię takie ciasne miejsca. Jak tam, dołączasz się?
Tak.
Wydaje mi się, że Hubert ma problemy z prostatą. W tak młodym wieku, to jest niewiarygodne.
Może być tak czasami coś takiego.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Charlie.
W środku się gdzieś tu bijesz.
Podkładam C4.
No. Chcę sprawdzić, czy lód mogę rozwalić. Jest!
Zobacz, stary.
Dobre, dobre. Podoba mi się to.
Mam dla ciebie amunicję. Bierz, trzymaj.
Ja już nie rozwalam, bo to będzie tylko utrudniać nam życie. Ten nasz przywódca drużyny mówi, żebyśmy na E szli, no to pójdę na E. Skorzystam z windy. Jesteś tu gdzieś koło mnie?
Jestem w śmigłowcu.
Zauważyłem wrogiego snajpera na zachód od waszych pozycji.
Okej. Fajny klimacik ma ta baza.
Straciliśmy cel Alfa.
Już nie jestem w śmigłowcu.
Siema. Po co ja tu przyszedłem? A, to jest wyjście.
Nie wiem, teraz już mam normalnie.
Wszystko okej, tak?
No co to jest jakiś roż MK1?
Taki karabin? Mówię ci, to mi bardzo przypomina tego Gaussa z Stalkera, nie?
No.
Na jeden strzał to cię zdejmuje. Jest takie wybuchowe... A skąd cię zabił?
Sparaliżowane.
No E siedzi na E, stary, tam skąd to wam idą. Na takim wzgórzu, kurwa, na tych drewna. Skurwysyn. Ja chcę zobaczyć ten karabin.
Gdzie on tu siedzi? Może go ktoś tu już zdjął.
Straciliśmy cel Foxtrot.
<clears throat> Nie wiem, ja go tu już nie widzę. Gdzie on był?
Pocisk w drodze, nie przerywać ataku. Przeciwnik z bronią popadł, na południe od was.
<clears throat> Ja ci tu ammo zostawię.
Masz tu amunicję, bierz!
Uwaga, cel Alfa zneutralizowany.
A jak tam wygląda na tym D? Ja się tam przejdę.
Uwaga, cel Alfa jest pod naszą kontrolą.
Jedzie BTR.
Aha, widzę, stoi tam.
Jedzie koleś.
Wrogi pojazd, niedaleko od was, na zachód. Do wszystkich, do wszystkich, dostarczono zaopatrzenie.
Spróbuję podejść od dupy strony, chociaż widzę, że tam kolesie jeszcze strzelają. Był. Nie przewidziałeś się, kolego. Wow!
Bierz, stary, naboje.
Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. O, nine! Kurwa! Cześć.
Trzymaj, stary, amunicję!
Trzymaj, stary.
Jako CDZ. Atakować cel.
Ładuję do nich ze snajpy.
Na skuterze popierdala. O.
Macie tam Żołnierza z bronią PPANC, niedaleko od was na dachu.
Haha! Mam kolesia.
Okej. Wow!
Wiesz, jakiego daleka go mam?
Wow!
Do wszystkich, cel Charlie został przejęty.
Ja to się... Ale goś zjebał, no chyba bardziej niż ja.
Ło.
Pozycji ma broń przeciwpancerną.
Ale odjebał.
Cel Delta został zneutralizowany.
Dostał. No co jest? No jak zabity w akcji? Co mnie zabiło? Co mnie zabiło?
Nie wiem.
No zabity w akcji mi wyskoczyło.
Trzymaj, stary, amunicja.
Dlaczego?
Ej, nie jesteś z nami w drużynie. A co cię już wiadomo chyba co zabiło.
Zneutralizowaliśmy cel Foxtrot. Zaopatrzenie na ziemi, sprawdźcie mapy.
Bierz amunicja.
Wrogi snajper na północ od waszych pozycji.
Nie kurwa, nie godzę się. Nie kurwa, nie będę
Uwaga, cel Foxtrot jest pod naszą kontrolą.
Jestem non-stop.
Dobra. Dobrze, bo lubię, jak gramy razem.
Jeszcze kurwa do przegranej drużyny mnie przeniosło. To jest w ogóle już skandal.
Masz tu amunicję, bierz.
Do wygranych to cię nie przeniesie, ale do przegranych od razu.
Pojazd opancerzony wroga dokładnie na północ od was.
Czy się tu odradzałeś?
Wracam.
Nie, jesteś tam na wzgórzu.
Wracam do mojej starej pozycji.
Aha.
Czemu na Z chciałem się położyć? Nie wiem.
Też nie mam pojęcia. Jedzie tu sporo rzeczy. Gościu, patrz, co mam amunicję, patrz, ła. Hopie, też chcesz ammo, ja ci dam.
Zauważyłem żołnierza z KM-em
Mam dla ciebie amunicję.
Trzymaj.
dokładnie na zachód od was.
Bierz, trzymaj.
Kurwa, stój, ammo ci rzuć. A tam.
Między nogami kolesiowi strzeliłem, nie wierzę w to. Jest w ogóle możliwe, żeby strzelić kolesiowi między nogami? Tam jest chyba jakiś, tylko musi dym odpaść.
Mati, jak za D patrzysz, to tam masz snajperów tak trochę po prawej.
Oho, ho, widzę.
Widzisz? Może jeden z nich ma ten...
No. O ja!
O ja.
Widziałeś to?
Widziałem, że zabiłeś. Siedzą tam cały czas? Co to było?
Siedzi ich tam dużo.
Ty właśnie, bo ja wejdę sobie do wyrzutni. Ona tu gdzieś stoi. Albo stała. Nie ma jej teraz. Because why the fuck not?
Mam tu dla ciebie amunicję. Trzymaj.
Oni są gdzieś tam za drzewami, stary.
Aha. Bo ktoś cały czas do nich...
Wow, idzie szturm, Mati.
Widzę. Pomogę wam tu właśnie na dole.
Jak będzie ktoś blisko mnie, to mi krzycz.
Na razie nie, na razie biegną.
Snajper mnie zdjął, cholera. Cholera, stary, dzięki.
Wszystkich jednostek nadlatuje pocisk.
Co jest?
Snajper! Snajper na północ od waszych pozycji!
Nie wiem, co się dzieje.
Czemu się kurwa ten celownik tak rusza? Nie ruszaj tym celownikiem.
Wiesz co, F jest nasze?
Asysta. Tak, możesz się odradzać.
Dobra, ja się odrodzę na... A nie, nie, nie chcę na F. Nie, tak, chcę na F. Jedę na F i ja sobie im tam obejść z drugiej strony, bo mnie już denerwują ci z moździerzami snajperzy.
Ej, koleś, plecy masz!
Uwaga na kierunek północny, wróg ma tam snajpera. Wrogi dowódca oznaczył jednego z naszych jako cel priorytetowy.
Kurwa jego mać. Ale amunicji do nich wystrzelam. Ja to mam stary snajperski raj.
Ja tu biję ten snajperski raj.
Drugi snajper na północ od waszych pozycji.
Ledwo co ich zabiję. A dobra, jadziem dalej. Możliwe, że na ciebie polowali.
Uważajcie, na północ od was nieprzyjaciel ma tam snajpera. Zaopatrzenie dotarło, możecie uzupełnić zapasy.
Stabilizujesz ten celownik dzisiaj?
Mati, jestem tu za liniami wroga.
Dobra.
Jest tu ktoś koło mnie? Wygraliśmy to.
Widzę nieprzyjaciela z karabinem maszynowym na północ od was.
Kurwa. No nie!
Właśnie ja też strzelam do jednego typa. Ale wygrana. Dla mnie ten graczem meczu był Hubert.
Tak, dał radę.
Tak, tak.
Typowo.
Zalał ich po prostu moczem, nie?
Wyciągnął nas do zwycięstwa, wykierował nas, jak to się mówi w CS-ie.
Mhm.